Cześć kochani, witam Was z tej strony Lisiaczanek. Przepraszam, od razu mówię, że z takim opóźnieniem, ale <clears throat> okazało się, że pierwszy tydzień szkoły może być bardzo, bardzo, bardzo trudny. Więc niestety, ale musiałam nieco poświęcić się i w sumie nadal się poświęcam, nagrywając ten filmik o 7:30, <laughs> gdzie o 7:50 umówiłam się z przyjaciółką. Bardzo fajnie, ale dzisiaj na szybko, prezenty na szybko, kolekcja, jeżeli chodzi o prezenty, pozdrawiam serdecznie Norks, która tutaj też napisała właśnie ten post. Bardzo, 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 bardzo dziękuję. Pozdrawiam też to konto, bo pewnie to nie jest główne konto, więc wyślemy sobie momoski i napiszemy hejo. O, dobra. No i co? Szybko, prezenty. Okej, trendowe prezenty, bardzo małe prezenty, o dziwo. Powiem wam, że wyglądają na ND, myślałam, że będą naprawdę duże. Ale ja nie narzekam. Przynajmniej łatwo je zdobyłam. <laughs> Okej, mamy taką sukienkę w kolekcji. A nie mój styl, jeśli mam być szczera. Ojej, komar. A! No, wynocha. <laughs> Okej. Dalej coś takiego. O. <laughs> Ta niebieska bardziej do mnie przemawia. Szczera droga. Okej, to jest dziwne. Dziwna jest ta spódnica, ale okej. Wezmę. To jest bardzo ładne. To jest bardzo ładne. To mi się nie podoba. A to? A to wezmę, w sumie nie jest złe. Ale to jest naprawdę bardzo, bardzo ładne. Bardzo fajne te kolarki. Okej, buciki do zestawu. Może być. A dalej, kliknij się. No nie. Ja mam szczerze, że nie. No właśnie, i są te cudowne włoski. Może te weźmiemy sobie czarne? Bo czekajcie, podobno miałam chyba... <clears throat> Okej. Muszę sobie zobaczyć, jakie ja kiedyś miałam takie podobne i kupię sobie inny kolorek. Są rude? A nie o tym myślę. O tych. Czarny. Dobra, czyli nie będziemy brali czarnego koloru. Tylko może sobie... O, jeszcze... Aha. Ej, chwilę, ja ominęłam tę kolekcję, nie mam tych włosów. Czemu?
Aha, to jest ta kolekcja. Dobra, to do niej też sobie przyjdziemy, więc będą trzy rzeczy w dzisiaj, taki power odcinek. No to może sobie weźmiemy ten kolor. Czekajcie, ten. No bardzo ładny, podoba mi się w sumie. I mamy te włoski, które są po prostu cudne. I weźmiemy sobie dwie wersje. No tą i no tą. One są bardzo, bardzo ładne. Dzisiaj jest co? Środa. Dobra. Okej. O, biała kurtka. No dobra. Kupuję. A to? No nie, bo po co? W sumie. Tatuażów nie używam. A te oksy... Dobra, mam trochę dużo pieniędzy. Wbiłam ostatnio w ogóle level. Jeżeli mi pomożecie wbić level, to zrobimy sobie konkursik YouTube'owy na spadającą gwiazdkę. No to totalnie nie. O, to jest ok. To jest ta druga kolekcja, jak coś. No dobra. Bo co roku jest tego typu kolekcja, jeśli mnie pamięć nie myli. Co roku chyba. Chyba. Jak mówię. No to totalnie nie. I tu mam takie włoski, które ogółem szału nie robią. No dobra. Może te niebieskie, bo są takie inne. I powiem wam, że ostatnio ludzie, wiecie ile ja gram w Simsy? Like, naprawdę dużo. Zbudowałam, w ogóle kupiłam sobie ostatnio, przez jakiś ostatni okres czasu, mam taki szał Simsowy, że po prostu każde pieniądze ładuję w Simsy. Dosłownie. I co sobie kupiłam? W Simsów kupiłam sobie tak: Włóczkowe historie, kompaktowe wnętrza, zjawiska paranormalne. Mam ten darmowy pakiet pokój dzieciaków. Kupiłam Strangerville, kupiłam Industrialny Loft, <laughs> kupiłam Ekożycie, tak, i kupiłam Wielkie Pranie, więc 8 pakietów w jakieś ostatnie 3 tygodnie. No dobra, mam urodziny, ale to i tak jeszcze nie jest haul urodzinowy. Haul urodzinowy, moi drodzy, dopiero będzie. Wow, żadnej sukienki nie mam nowej. No bywa. 6 nowych bluzeczek. A to jest bluzeczka? Łe. I mam jedno pytanie odnośnie twórcy tej bluzki. Ja rozumiem, że ta kolekcja jest Momio designerów. I jak już cieniowanie to była kwestia sporna, to tak bardzo krzywego kołnierza i tak bardzo krzywego tego nie widziałam. To jest niby takie proste, a tutaj nagle odchodzi.
No jakby nie czepiam się, ale to już zaczyna się robić takie nużące, że non stop trzeba to mówić. Non stop to samo. Ale na przykład bardzo mi się podoba ten sposób cieniowania. Bardzo fajny. No i tutaj mamy te rzeczy. Aha, to były prezenty. To są prezenty, to bardzo ładna jest spódniczka. A tutaj kolekcję odklikniemy tylko. No z prezentów, butów nic nie było. Dostaliśmy taką czapeczkę w prezentach, trochę dziwna, ale okej. Takie włoski, bardzo ładne, podobają mi się, chociaż pewnie takiego koloru nigdzie, nigdzie, nigdzie nie wykorzystam. A czemu? Co to są? Aha, to są włosy jak coś, kochani, to są włosy te, co były jeden dzień. I takie, jak one właśnie wyglądały, prawda? No i takie włoski, sobie odkliknę. O, i na przykład coś bardzo ładnego. I mean to. Cudne. Bardzo fajne. I taka biała i to. Fajnie, fajnie. Okej, tu nic, nic. Tu nic, a nie. I takie kolczyki też doszły. Dalej. No to mamy podpanie. No i takie, to są bardzo ładne soczewki. Dobra, zróbmy sobie taki look mieszanka, bo chcę tu jakby zawrzeć wszystkie te prezenty, bynajmniej się postaram. Bo są one bardzo, bardzo fajne, podobają mi się. Prezenty. <laughs> Prezenty, kolekcje, wiecie o co chodzi. Kiedy ja mówię prezenty, to znaczy, że w kolekcji, no widzicie. Kiedy ja mówię prezenty w momencie, kiedy robię looka z jakiejś tam kolekcji, to znaczy, że mówię zbiorowo. Right? Right. <laughs> No, taki no English, pol English, ale dokładnie. Moi kochani, piszcie teraz w komentarzach, teraz jest wasz czas, <laughs> wasz czas, żeby napisać, jak tam w szkole, czy poszliście do nowej, czy zostaliście w tej samej i czy macie już kartkówki, bo ja już mam. Bardzo dużo mam. I jest mi smutno, bo liczyłam, że ten jeszcze ostatni tydzień sobie spędzę na Simsach. Jakby ja wiem, jak to brzmi, ale <laughs> ja naprawdę ostatnio mam z tym duży problem i będę musiała sobie zrobić tak zwaną odsiecz od Simsów, tak jak zrobiłam właśnie z Momio niegdyś, że zrobiłam odsiecz, nie grałam, wróciłam i znowu grałam. <laughs> Ale naprawdę powiem wam, że wiele razy próbowałam, czy to skończyć z Momio, czy z Simsami i naprawdę myślę, że się nie da. I tyle. Dobra, taki look. Co o nim myślicie? No.
A tam kupimy. Oczywiście zakładam z powrotem mój historyczny look. No w sumie nie jest historyczny, bo go ostatnio zmieniłam na taki bardziej, bardziej hopsa sasa. Ale niech zmienimy sobie włoski. Niech będą na te. Nie jest już taki charakterystyczny, ale coś nowego. No. Aha, to doszło ogółem. To już jakiś czas temu, nie? Tylko tak pokazuję. O mój Boże, jaki to... O mój Boże. O mój Boże, jaki to jest urocze zwierzątko. O Boże. Nie wiem, pasuje mi do niej Lizzie czy coś. Lizzie, o Boże. Myślał, że wyjdzie mi serduszko. <laughs> Joj. Jezu, ja chcę ją mieć teraz przy nodze. Totalnie chcę. O Boże! Jaka ona jest urocza! Co to? Pozdrawiam. Aha. Jezu, i to jest takie piękne stworzonko. Dobra, kochani, ja już muszę lecieć. Buziaczki, trzymajcie się i miłego dzionka w szkole. Chociaż pewnie stawię to po szkole, bo nie mam już totalnie czasu. Buziaczki, trzymajcie się i cześć. Pa. <laughs> A, i ogólnie na razie wstrzymujemy serię Simsów, bo no nie ogarniam ledwo Momio, to gdzie Simsy i Star Stable, więc stop with this. Bye.